Hej, koniec października już za rogiem, a co za tym idzie, zaczyna się sezon na horrory. Przygotowałem trzy krótkie gry horror, które możesz przejść w jeden wieczór. Tylko jak masz słabe nerwy, to lepiej zrobić to z drugą osobą. Te gry naprawdę potrafią wywołać dzikie koszmary. Starałem się wybrać gry, które nie są mainstreamowe i istnieje wielka szansa, że nie słyszałeś chociaż o jednej z nich. Jeżeli tak się stanie i zaciekawi cię coś nowego, to nie zapomnij dać nam o tym znać w komentarzach. No i po drodze łapce też nie zapomnij. Nie przedłużając, Mad Father. Kto jeszcze pamięta stare czasy, gdy Unity, Unreal Engine, Godot i inne teraz łatwo dostępne silniki do gier nie istniały i trzeba było się zadowolić starym, dobrym R P G Makerem? No możliwe, że spora część osób już zapomniała, albo nawet nigdy nie poznała klimatu horrorów z R P G Makera. Mad Father jest przykładem takiego horroru. Z prostą grafiką, typowymi dla R P G Makera dialogami w stylu visual novel i pokrętną, wciągającą fabułą. R P G Maker zawsze był prosty w obsłudze, dlatego trzeba było zrobić coś naprawdę unikatowego i dobrego, by się wybić. Mad Father jest właśnie przykładem takiej unikatowej, wyjątkowej gry. Z morza wspaniałych horrorów R P G Makera nie wybrałem Mad Father przypadkowo. W dwa tysiące dwudziestym roku powstał remake całej gry. Można ją dostać na Steamie za trzydzieści sześć złotych. I to są właśnie moje Justyny plany na Halloween, tak więc jak mógłbym o tym nie wspomnieć? <laughs> W Mad Father wcielamy się w rolę jedenastoletniej dziewczynki, która żyje sama z tatą w wielkiej rezydencji. Pewnej nocy nie może zasnąć i postanawia poszukać ojca. Znajduje go w piwnicy, gdzie okazuje się, że przeprowadza on jakieś chore eksperymenty. Cała gra jest jedną wielką próbą ucieczki i zrozumienia, co się stało. Okazuje się, że ojciec robił to już od dłuższego czasu, a dusze ludzi, na których prowadził swoje eksperymenty, wciąż są obecne w rezydencji. Dalej nic nie wspomnę, nie chcę spoilerować. Jest to gra napędzana przez tajemniczą i wciągającą historię. Tak więc jak czujesz, że to twoja bajka, daj jej szansę. Oczywiście, jeżeli nie przeszkadza ci czytanie w języku angielskim, bo gra nie ma polskiego tłumaczenia. Stigmatized Property. Chilla's Art to japońskie studio tworzące krótkie, oryginalnie wyglądające gry horror. Było o nich niedawno dość głośno. Nie dlatego, że stworzyli super straszny i ciekawy horror, a dlatego, że stworzyli już około piętnaście krótkich horrorów. Każdy z nich ma ten sam styl, jednocześnie wiele zupełnie innych mechanik. W jednym pracujesz w kawiarni i masz faktyczny system robienia kawy, odbierania zamówień i tak dalej, a za oknem czai się jakiś stalker.
Potem włączasz inną ich grę i jest to symulator chodzenia. Następna wprowadza nas do sklepu spożywczego i każe rozkładać produkty na półkach. Chilla's Art to studio, o którym na pewno będę chciał jeszcze zrobić oddzielny filmik. Ale skoro mówimy już o jakichś krótkich horrorach, to chociaż jedną ich grę musiałem tutaj wstawić. Zdecydowałem się na Stigmatized Property. Szczerze mówiąc, wybrałem ją trochę losowo z ich biblioteki gier, ale pasuje idealnie. Kosztuje jedenaście złotych, jej przejście zajmuje około trzydzieści minut, nie jest najstraszniejszą ani najciekawszą spośród ich gier, ale nie jest też najgorszą. Tak więc jest perfekcyjnym pierwszym krokiem. A jak się spodoba, to można dalej kierować się recenzjami na Steamie i mieć gier na kolejny miesiąc. W Stigmatized Property wcielamy się w osobę szukającą mieszkania na wynajem. Właśnie dostaliśmy cynk od właściciela o tym, że jedno z mieszkań jest dostępne i że mamy przyjść i obejrzeć. A dalej? Dalej to już tylko dzikie rzeczy się będą działy. Na pewno spodoba się wszystkim, którzy interesują się japońską kulturą. Chilla's Art jest, jak wspomniałem, japońskim studiem. Wszystkie jej gry dzieją się w Japonii i chyba w każdej z nich zawarta jest jakaś legenda, mit albo japońskie wierzenia. Jak już się zdecydujesz, to polecam grać po angielsku lub japońsku, nie jak potrafisz. Jest w tej grze polski język, ale jest zrobiony na bazie automatycznego tłumacza i często potrafi zrazić to w oczy. Da się wszystko zrozumieć po polsku i wciąż się dobrze bawić, ale jak znasz chociaż odrobinę angielski, to dałbym najpierw temu szansę. Mortuary Assistant. Chyba najpopularniejsza i zdecydowanie najnowsza z gier, które tu przedstawiam. Mimo wszystko jest strasznie unikatowa i warta uwagi. Hype na tę grę troszeczkę zaczyna umierać, więc warto przypomnieć przed końcem października o jej istnieniu. Na Steamie można ją kupić za dziewięćdziesiąt złotych, co sprawia, że jest to też najdroższa z gier, o których dzisiaj mówię. Przynajmniej jest też najdłuższą grą. Przejście jej faktycznie zajmuje ci jeden wieczór, o to się nie martw, tak jak opisałem w tytule. Tym, co sprawia, że ta gra jest najdłuższą ze wszystkich wymienionych w tym filmie, jest masa ukrytych znajdziek i innych zakończeń. Tak więc jedno przejście gry na pewno nie odpowie na wszystkie pytania, jakie będziesz mieć w związku z historią. Dodatkowo, gra, żeby nie była powtarzalna przy tych ponownych przejściach, jest generowana proceduralnie. Co znaczy, że za każdym razem dostajemy inne postacie, inne znaki, inne wydarzenia. Gra ma niesamowity, mroczny klimat, nie żeruje na jumpscarach, chociaż też ich kilka ma. Podczas gry cały czas czujemy czyjąś obecność. Demon może pojawić się wszędzie, w każdym momencie. Może obserwować nas zza szafy, albo przykleić się do sufitu. Nic nie może nam zrobić, nawet nie jumpscaruje. Stwory pojawiają się i nas obserwują. Uciekają, gdy tylko je zobaczymy, ale jakimś cudem jest to wciąż niesamowicie przerażające i wywołuje masywne pokłady stresu.
Powiedziałbym, że jest to zdecydowanie najbardziej stresująca i najstraszniejsza gra spośród tej trójki. Nie mam tutaj co tłumaczyć z fabuły, podobnie zresztą jak było przy grze Chilla's Art. Po prostu jesteśmy sobie postacią, która dostała pracę w kostnicy, ale musi pracować nocą, bo okazuje się, że w którymś z ciał jest demon. Naszym zadaniem jest znaleźć demona, oznaczyć go i spalić ciało, zanim demon zawładnie naszym umysłem i przejmie kontrolę. Jest to oczywiście opis powierzchowny, fabuła jest o wiele, wiele bardziej skomplikowana, ale powiedzenie czegokolwiek więcej mogłoby już graniczyć ze spoilerem, a nie ma po co ryzykować. Ani Mortuary Assistant, ani Stigmatized Property nie są grami napędzanymi historią, a klimatem. Tak więc, jak gameplay na ekranie wydaje ci się interesujący, to polecam spróbować. Tylko staraj się nie jeść nic przy graniu w to. Może to nie pójść za dobrze. To by było na tyle, jeżeli chodzi o horrory na dziś. Jeżeli filmik Ci się spodobał, to nie zapomnij o zostawieniu lajka i sprawdzeniu innych filmików na kanale. Może jeszcze Cię coś zainteresuje i przekona do zasubskrybowania. Miłego i strasznego Spooktubera. Bye!